Hej, witajcie w projekcie Denko i powiem Wam, że jestem w szoku, ile tego jest. Nawet nie wiem, kiedy to wszystko zużyłam, bo nie zmieściło mi się to tutaj, także bez zbędnego gadania na początku zapraszam Was do oglądania. I zacznę od produktu, który niestety mnie rozczarował. Jest to mydło Ziaja Marshmallow, bąbelkowa pijanka myjąca do dłoni i do ciała. I ja z tej serii o tym samym zapachu mam w sumie nadal peeling do ciała, który pachnie super, jest to taki zapach słodkiej gumy balonowej. Natomiast ten produkt, powiem Wam, że jak go otworzyłam i zaczęłam używać, to pierwsze co zrobiłam, to sprawdziłam datę ważności, bo wydawało mi się, że on po prostu jest popsuty, bo ten zapach był taki dziwny, specyficzny. Natomiast no, data tutaj jest do 2022 roku i zobaczyłam sobie na opinię, jaki ten produkt ma. I powiem Wam, że każda dziewczyna pisała właśnie, że nie wie, skąd ten zapach, że to jest po prostu totalnie dziwne, to po prostu nie pachnie niczym przyjemnym, niczym kosmetycznym. Truskawkowy puch. No nie wiem, jaki to ma być truskawkowy puch, ale nie chcę takiego puchu. Wymęczyłam to mydełko. Tragiczny produkt, po prostu tragiczny pod względem tego zapachu, bo no jego się po prostu nie używało z przyjemnością, tylko ja go tak męczyłam, żeby tylko zużyć i żeby, wiecie, nie wyrzucać całego opakowania. Tutaj było 250 ml i nie wiem, czy są inne wersje zapachowe, czy nie. Ja to kupiłam kiedyś w Lidlu na jakiejś promocji, no ale no niestety ten zapach był tragiczny, także nie. Drugą rzeczą będzie produkt z EOS-a i jest to krem do golenia do skóry wrażliwej. Jest to taki produkt w tubce. I ja Wam w ostatnim bodajże projekcie Denko pokazywałam taki krem właśnie do golenia też z EOS-a, natomiast w opakowaniu z pompką. I nie wiem, co się stało, że tamtych produktów już z pompką nie ma w Rossmannie, przynajmniej u mnie. Nie wiem, czy coś zmieniają, czy wycofali. Natomiast ten tutaj był średni. Faktycznie był to taki kremowy produkt, tego nie mogę mu zarzucić, natomiast przez to, że to dozowanie było takie, wiecie, z tubki, to niefajnie się go używało. Też jakoś nie pozostawiał fajnego nawilżenia, tamten był zdecydowanie lepszy, też miał zapach, ten jest bez zapachu i tutaj jest niby więcej masła shea, natomiast no był to taki przeciętny produkt. Raz na szybko tylko, bo <laughs> jak chyba nagrywam trzecie denko, to w każdym się pojawia. Sól do kąpieli Cien, czyli z Lidla i tutaj była wersja jaśmin i pomarańcza łagodząca. Ja lubię te sole, lubię sobie je dosypać do kąpieli. One robią fajną pianę, barwią też wodę, są przyjemne, więc jakby mi to wystarcza. No i bardzo, bardzo lubię te produkty, więc tak na szybko Wam tylko pokazuję, że zużyłam kolejne opakowanie. Tutaj mam płyn micelarny i jak widzicie, on jest z taką etykietką, kupuję, nie marnuję. Czasami w Lidlu są takie wyprzedaże kosmetyczne, nie tylko, ale ja głównie na kosmetyki tam zerkam. I to był właśnie AA z Hydrosorbet i z tej serii Hydrosorbet z AA dawno temu już miałam krem, który sprawdził mi się naprawdę bardzo fajnie. I to jest płyn micelarny multinawilżający, kwas hialuronowy, cera sucha i normalna. I bardzo dobrze mi się on sprawdził, bardzo dobrze. Nie szczypał mnie w oczy, nie podrażniał, ale mam drugą wersję, której nie jestem w stanie zużyć, tak wiecie, do zmywania makijażu. Mam go Tutaj nawet to Wam pokażę. Też kupiony właśnie na tej promce, po prostu tak leży sobie do jakiejś poprawy kosmetycznej. Myślałam, że te produkty będą w miarę podobne, bo faktycznie no, ta cera mieszana, normalna to jakby nie do końca jest dla mnie. Natomiast miałam już poprzednie jakieś takie, wiecie, z innej firmy, że tutaj było coś do mieszanej, tutaj do wrażliwej i mi się sprawdzało, jeśli chodzi o taki płyn zwykły, no ale on mi się nie sprawdza, ale wróćmy do tego, ten był bardzo fajny, nie podrażniał, nie zapychał mnie, nie szczypał mnie oczy przede wszystkim, bo to jest ważne, dlatego że ja czasami mam tak, że na początku te oczy szczypią, natomiast jak już, wiecie, zużywam, zużywam i widzę, że nadal to już wiem, że coś jest nie tak i coś mi tam nie pasuje, natomiast tutaj wszystko było w porządku i to był naprawdę bardzo fajny produkt, 400 ml, więc też duża, duża butelka. Ja właśnie takie zwykle płyny micelarne wybieram, bo jakby kupuję to, co jest na promce i kupuję coś dużego, żeby mi starczyło właśnie do zmywania makijażu. Teraz mam tutaj odżywkę, jest to Lorea'l, taka różowa wersja do włosów osłabionych z tendencją do wypadania. I ja dawno temu miałam szampon z tej właśnie serii i on mi się sprawdzał bardzo fajnie. Przede wszystkim ten zapach jest bardzo przyjemny, to jest taki słodki zapach kosmetyczny, bardzo, bardzo fajny. Ta odżywka mi się sprawdzała super. Jest tutaj 250 ml i to jest taka, wiecie, odżywka po prostu, żeby ją nałożyć, spłukać. Ten zapach też utrzymywał się właśnie na włosach, więc to jest ogromny plus. I fajnie się te włosy rozczesywały, były takie wygładzone, nawilżone, odżywione, także spoko. Tutaj jakby do włosów z tendencją do łamania, czy tam do wypadania, no to wiecie, no to nam za dużo nie zrobi, natomiast taka, wiecie, podstawa, jeśli chodzi o nałożenie odżywki po umyciu włosów szamponem, no to sprawdzała się naprawdę fajnie. Chyba największa tutaj butelka to będzie płyn do kąpieli. Jest to płyn firmy Luxia z różą i proteinami mlecznymi. Bardzo, bardzo fajny produkt. Postanowiłam, że też go wrzucę tutaj do denka i Wam pokażę, bo naprawdę bardzo dawał fajną pianę i taki bardzo fajny zapach róży, natomiast to nie jest taka róża gdzieś taka, wiecie, sztuczna, tylko bardziej taka, no takie płatki róży, no mi się ten zapach bardzo podoba. Jest też opcja z bawełną, też miałam i też bardzo, bardzo polecam. I tutaj mamy 100 ml, także litr starcza naprawdę na długo, nie trzeba go wiele, a jest to takie, no przyjemne, wiecie, jak robimy sobie kąpiel, gdzieś tam mamy jakąś pianę i taki bardzo fajny zapach, to na pewno jest takie relaksujące, otulające i sprawdzał się on naprawdę bardzo fajnie i na pewno do niego jeszcze wrócę. Balsam do ciała, właściwie takie mleczko, to jest Eveline Botanic Expert, mleczko w balsamie i to jest produkt, który bardzo ładnie pachnie, natomiast ja używałam go w takim letnim klimacie, wiecie, było ciepło i po kilku użyciach ten zapach po prostu zaczął mnie męczyć, więc zostawiłam go sobie właśnie do wykończenia na wczesną jesień i wtedy już sprawdzał się bardzo fajnie, bo jest to dosyć taki perfumowany zapach, ale on bardzo ładnie pachnie, tylko jest to taki wyczuwalny, więc jeśli nie lubicie, no to tutaj to nie będzie dla Was, natomiast on bardzo szybko się wchłania, fajnie też nawilża, ma pompkę, co jest super, pojemność 350 ml. No i on bardzo fajnie właśnie Nadaje się do takiej skóry suchej, lekko podrażnionej, bo on właśnie tak jakby miałam wrażenie, że koi, łagodzi. Też tutaj są te 5 roślinnych mleczek i ta konsystencja jest bardzo fajna, bo szybko się wchłania, ale faktycznie dogłębnie nawilża. Wrzuciłam sobie tutaj też opakowanie z maseczki, oczyszczająca maseczka w płacie i ona była w takiej, wiecie, czarnej płachcie, nakładało się ją na twarz na 15-20 minut i ściągało. I powiem Wam, że to jest w ogóle firma Blink Pop. One były dostępne właśnie swego czasu w Lidlu. I ja tam ją kupiłam za 5 zł bodajże, nie wiem, czy to była cena regularna, czy jakaś promocja. Natomiast stwierdziłam, że chciałabym coś takiego oczyszczającego właśnie, no i padło na tę maseczkę. I ona sprawdziła mi się naprawdę ekstra. Ta cera była wygładzona po jej użyciu, taka miękka, ale nie przesuszona, nie miałam uczucia ściągnięcia, bo często po maseczkach oczyszczających właśnie one są dla mnie takie, wiecie, aż zanadto oczyszczające i gdzieś to uczucie przy mojej cerze suchej, normalnej się pojawia, że to po prostu jest jakieś pieczenie. Tutaj tego nie było, a cera była bardzo fajnie właśnie oczyszczona, także to mi się spodobało. Fajna też płachta, bo była fajnie docięta, można sobie ją było, ja mam wszystkie te płachty za duże, no ale gdzieś tam można sobie, wiecie, jak one są rozcięte, to sobie jeszcze można je gdzieś tam poukładać, wiecie, coś tam ułożyć, żeby było to wszystko spoko i przylegało. No i też tutaj jakby była fajnie nasączona, natomiast nie było tego płynu tak, że ona aż ociekała, bo nie lubię, jeśli te maski są takie mokre, że po prostu, wiecie, wszystko kapie i ta maska zjeżdża, ta w ogóle się nie ześlizgiwała z twarzy, więc naprawdę bardzo fajna. Tylko nie wiem, gdzie one są dostępne, czy gdzieś są po prostu tak na stałe. Natomiast akurat ta mi się sprawdziła fajnie, jak gdzieś ją zobaczę, no to na pewno jeszcze do niej wrócę. Produkt taki jesienny, który jest naprawdę świetny, fantastyczny i ja już Wam pokazywałam chyba. No ale zużyłam kolejną saszetkę. To jest taka sól Altapharma, sole dostępne w Rossmannie. To są takie sole jednorazowe do kąpieli i ja mam tutaj akurat wersję odprężającą i powiem Wam, że to są tak fajne sole. Jeśli łapie nas przeziębienie, gdzieś tam na początku czujemy, że no coś już się zaczyna, to ja uwielbiam sięgnąć po tę saszetkę. Już drugi raz miałam tak, że po kąpieli w tej właśnie soli poczułam się naprawdę lepiej. Zrobiłam sobie taką ciepłą kąpiel rozgrzewającą i to jest takie po prostu uczucie, że naprawdę robicie coś takiego, wiecie, podstawowego, kąpiel, ale jest ta sól, która tak rozgrzewa i to jest coś całkiem innego, jest też zapach, więc fajnie te olejki eteryczne właśnie działają na nasze drogi oddechowe i tutaj w ogóle czuję, jak to pachnie. No i to są takie typowo ziołowe zapachy, tam są chyba 3 wersje tych właśnie soli. One są fantastyczne, naprawdę kosztują ze 3 zł chyba, coś w tej granicy, są też często na promocji i polecam, ja na pewno sobie muszę kupić coś właśnie na zapas. Tylko tutaj te zapachy są naprawdę intensywne i takie ziołowe, to nie jest taki kosmetyczny zapach, nie wiem, róży, czy jakiś taki, wiecie, mleczny, miodowy, tylko to są właśnie takie typowo ziołowe zapachy, ale ja takie bardzo lubię i mi to wcale nie przeszkadza, a nawet wręcz odwrotnie. Jest to coś super, te składy też są naturalne, no i naprawdę świetna rzecz. Na jesień po prostu u mnie się bez tego nie obędzie. Takich rzeczy, które bardzo dobrze się u mnie sprawdzają, są też to plasterki takie z Isany i to są takie plasterki na wypryski przeźroczyste. Tutaj akurat nie mam, ale one są nalepione na takie przeźroczyste plasterki. Takie małe, okrągłe po prostu, które sobie aplikujemy właśnie jak coś nam wyskoczy. I one mają w składzie kwas salicylowy, który nam po prostu wysusza te krosty, jakby przyspiesza ten proces, że ten pryszcz czy ta niedoskonałość trwa po prostu krócej. Tutaj mamy 36 sztuk i one są naprawdę bardzo wydajne, no bo wiecie, przyklejamy sobie na noc to. W ogóle to jest taki przeźroczysty plasterek, więc jeśli gdzieś tam potrzebujecie, to nawet w ciągu dnia, wiecie, tego nie widać z daleka, jak kogoś się mija na ulicy, to możecie to mieć nawet przyklejone, bo to się nie rzuca po prostu w oczy. Natomiast ja używałam sobie tego na noc i to bardzo fajnie się sprawdzało i powiem Wam, że wolę właśnie coś takiego nawet niż jakiś żel punktowy czy pastę, bo mam wrażenie, że to jakoś lepiej działa i u mnie one się spisywały naprawdę świetnie. I właśnie tutaj jest zalecane, aby je nałożyć na 8-10 godzin, więc najlepiej po prostu jak idziecie sobie spać, macie twarz umytą, tylko jedyne co to w to miejsce, gdzie po prostu macie tą niedoskonałość, to albo jak nałożycie sobie ten plasterek, jak wchłonie się Wam całkowicie pielęgnacja na noc, albo omińcie sobie ten obszar, bo one są na takim kleju, więc mogą po prostu zjechać, nie przykleić się. Natomiast tak poza tym, no to świetna rzecz. I tutaj jest 36 tych sztuk, więc super. Są dostępne oczywiście w Rossmannie. Tutaj produkt, od którego chyba zostawię sobie to opakowanie, bo jest naprawdę świetny, ten atomizer. Jest to hydrolat różany z Lirene i powiem Wam, że no, to pachniało tak pięknie różą. Jest do cery tutaj suchej, właśnie takiej, wiecie, zmęczonej, szarej, bo to jest róża, a hydrolaty z róży mają właśnie takie właściwości nawilżające, regenerujące, odmładzające, no i to się sprawdzało u mnie genialnie. 100 ml, ale starczyło na całkiem długo. Myślałam, szczerze powiedziawszy, że to będzie takie totalnie niewydajne, ale ten atomizer właśnie tak fajnie psikał, że tutaj jakby idealna ilość tego produktu się rozprowadzała i było to bardzo, bardzo przyjemne. Ten zapach to już, wiecie, takie coś no mega fajne. Ja właśnie rano po umyciu czy wieczorem przed nałożeniem kremu sobie psikałam takim hydrolatem, no i on był bardzo, bardzo fajny i tutaj mamy 100% składników pochodzenia, 100% składników naturalnych, nawet nie pochodzenia naturalnego, a naturalnych, więc super. I no coś świetnego właśnie, nawet jeżeli wcześniej miałam tę krostę, wysuszyłam sobie ją tym plasterkiem, to później, wiecie, spsikać sobie następnego dnia, to tak jeszcze dodatkowo łagodziło. Świetny produkt, naprawdę mega, mega go polecam i myślę, że wrócę. Jest jeszcze opcja lawendowa. Mam też olejek i to jest taki olejek z Nivea Shower Oil, właśnie taki do kąpieli lub pod prysznic. Pojemność 200 ml, ja sobie go lubiłam używać właśnie tak, wiecie, do kąpieli albo pod prysznic na gąbkę, żeby on się pienił, bo on naprawdę bardzo fajnie na tej gąbce się pienił.
Fajnie też nawilżał, nie powodował żadnych przesuszeń i to jest coś podobnego jak ten olejek z Isany, natomiast ten olejek nie pachnie tak intensywnie jakby jak tamten, bo jak kojarzycie, to tamten ma taki zapach, który no na pewno nie wszystkim podpasuje, a ten zapach tutaj jest taki kosmetyczny, bardziej łagodny i na pewno bardziej do zniesienia. Mi nawet on się podobał i naprawdę bardzo, bardzo to jest fajny, fajny produkt i ja go już tak zużyłam, że wiecie, już sobie wlałam na koniec wodę i po prostu wypsikałam, zużyłam wszystko do cna, żeby tutaj nic nie zostało, bo naprawdę mega fajna rzecz właśnie dla osób, zwłaszcza które mają suchą skórę, które mają skórę wysuszoną i potrzebuje ona nawilżenia już na tym etapie mycia, to myślę, że jest to mega opcja. Skończyłam też taki żel aloesowy z AA, to jest hydrosorbet, taki z pompką, właśnie z atomizerem. Spoko był ten żel, powiem Wam, że całkiem fajnie mi się sprawdzał, był bardzo wydajny. Ja jak go kupowałam, to myślałam, że on mi starczy na krótko. I mówię, 200 ml, ale wiecie, taki żel aloesowy można i na nawilżenie ciała on używać jako balsam, i jako maseczkę, i na twarz, i na włosy, jako podkład pod olejowanie, i na końcówki, no na podrażnienia też często używam na właśnie ugryzienia komarów, jako coś takiego łagodzącego. I on się sprawdzał bardzo, bardzo fajnie. On też był taki właśnie dosyć gęsty, ale właśnie przez tą pompkę to fajnie się wszystko jakby, wiecie, nabierało i też była idealna ilość tego produktu i miał taki dosyć perfumowany zapach, ale mi to nie przeszkadzało. Tutaj też akurat produkt AA i była to glinka różowa, taka maseczka właśnie regenerująca i odżywcza. Tutaj miałam 30 ml i ja uwielbiam glinkę różową, ona jest po prostu super dla mojej cery, bardzo fajnie łagodzi, nawilża, poprawia też koloryt. Dlatego też wiedziałam, tak przypuszczałam, że z tą maseczką się bardzo polubię i faktycznie tak było. Ta maska bardzo, bardzo fajnie nawilżała, pozostawiała takie uczucie gładkiej skóry, nawilżonej, wypielęgnowanej. Bardzo ją lubiłam i nie wiem, czy ona jest czasem dostępna, bo ja już jakiś czas temu ją kupowałam dłuższy. Ona była w takim kartoniku, pamiętam, i naprawdę sprawdziła mi się super. Mam też taką sypaną właśnie jakby do przygotowywania sobie samej maskę z różowej glinki, dlatego do tej na razie nie powrócę. Ale to było na pewno wygodniejsze, bo wiecie, tutaj mamy tubkę, wszystko jest gotowe, wystarczy sobie nałożyć, no a tamtą jednak trzeba rozrobić z wodą i dopiero później nakładać. Także jak gdzieś zobaczycie i macie ochotę, lubicie też glinkę różową, no to myślę, że możecie się zainteresować. Tutaj taka nudna rzecz to będzie zmywacz do paznokci z Isany i powiem, że nie wiem, co z tymi zmywaczami się stało, ale mam wrażenie, że kiedyś były one lepsze. Teraz nie do końca sobie radzą tak ze zmywaniem tego lakieru. Ja używam nadal zwykłych lakierów, no i dlatego też zmywacz jest mi potrzebny. Ale powiem Wam szczerze, że taki średni. Kiedyś te zmywacze były lepsze, no ale kupiłam znowu ten sam, także średni, ale kupiłam ten sam, więc nie jest taki najgorszy. Mydełko, super mydełko na lato, takie grejpfrutowe właśnie, to jest Balea, kupiłam to na Allegro, jak robiłam jakieś zakupy, Bella Ciao, przykuła mnie ta nazwa, myślę, że osoby, które oglądały Dom z papieru, to wiedzą <laughs> coś na ten temat. I ono pięknie pachniało takim grejpfrutem, naprawdę mega był ten zapach.
Taki po prostu grejpfrut. Jakbyście wycisnęły sok z różowego grejpfruta, to po prostu to jest to mydełko. Także na lato było świetne, teraz na zimę może niekoniecznie, bo jest to taki orzeźwiający cytrusowy zapach z pompką, ale ja już sobie to w zasadzie przelałam do takiego atomizera na mydełko, wiecie, i pomimo, że to opakowanie jest fajne, no to gdzieś tam po prostu z przyzwyczajenia go używałam. Było tutaj 500 ml, było bardzo wydajne, bardzo fajne, fajnie domywało, nie wysuszało, także ekstra. Super, bo udało się przebrnąć przez te wszystkie produkty. Chciałam Wam je tak pokazać, wiecie, pokrótce powiedzieć, co mi się sprawdziło, co nie. Wiem, że takie projekty denko kiedyś były nagrywane częściej, ale ja robiłam taką ankietę na Instagramie, na który zresztą też Was zapraszam, jeśli macie ochotę. I tam zaznaczyliście, że chcecie takie denko oglądać, bo to jest taki fajny filmik, żeby po prostu powiedzieć taką rzetelną recenzję na temat kosmetyku, bo już zużyłyśmy całe opakowanie, jesteśmy w stanie powiedzieć co i jak. Mam nadzieję, że spędziłyście ze mną miło chwilę czasu. Widzimy się w następnym, także dzięki za oglądanie i papa, miłego dnia.